Jestem, klepta.
No to lecimy, dude.
Dobra, naszej teraz.
No nie wiem, czy naszej, ja daję.
Ojej, czkawka.
Chuj, ja się nie bawię, bo nie zdążę go jebnąć.
O, budki.
A chuj, wszystko łapię, bo...
Zostawcie mi ten pierek jedną rękę.
Yy, nie.
Pierdalej.
No ja idę na... O, złapałem buty, hero.
Zizi.
Daj mi jedną rękę.
Zizi. Co teraz?
Pierdalej.
No daj kurwa brudasie.
Gopa.
Do expa mu daj.
No masz, leży, debilu.
Opek ma trzynaście minut, może.
Znów mecz zaczynają, patrz tylko jak grają. Niby emeryci, a ciągle bandyci. Myszkę w rękę bierze, swym oczom nie wierzę.
No to co? Będzie? Będzie?
Lega.
Będzie?
Nie
Czy
Będzie lega
ma.
nie będzie?
B H?
Nie ma legi.
Du, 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 du.
<laughs>
O, bo Freshu zapeszył, kurwa.
Kurwa.
No.
A Fresha wtedy nie było, to zaraz lega poszła.
Jo, Freshu kick.
<laughs>
<laughs> Dobra, widzimy się, po, jesteśmy po cięciu. Dodałem cię już? Jo, ne? Dobra, to co?
Mhm.
Eee, ja.
Bijemy, ne?
Jop.
Zombie.
Kolejne M T, proszę.
Akurat, no.
Ja pierdolę.
No, no.
Ajajaj.
Hero jest, co się liczy, nie? Dobra, to osiem pięć może stata, to ja lecę od... Weź ktoś respy znajdź do tego osiem pięć.
Ja, ja od kwiatów.
Ja...
Gdzie?
Nie, Dancer jest na gopy.
Bo on mówi, że się nie rusza, no to ja się nie ruszam.
To lejemy. Czy nie korzysta?
No ja już jestem.
No to lecimy, dude. Oj, coś czuję, że będzie lega, nie?
A unikat chyba.
Pato.
O, w grupie.
O Boże.
Zawada przyszedł tancem, kurde.
W
<laughs>
Podjebał.
końcu, w końcu coś na mnie.
Dobra, to co, bijemy, ne?
No, lega palwaj, proszę.
G G.
B H.
Jakieś specjalne życzenie tutaj?
Lega B H.
Zespół Downa wygra.
Dobra.
No prawo.
O, jest na tropa.
Kurwa.
Mas.
Masno ty. To le...
Gotowy, Fryta?
lecimy, lecimy. Jesteśmy po cięciu. Kolejny herosik. I co będzie? Gówno pewnie.
O.
O, dla mnie. Przyda się.
Fajne hero.
Dziękuję. E, to co, może opek? Dobra, to lecimy. No. A ja nie mogę atakować exit. Gdzie jest exit? Jest. No to leguwa, nie?
No,
Kur.
Ty, kurwa.
ale pa, to same napala rzeczy. Dobra, hełm chociaż na osiem trzy.
Co poszło?
W końcu opętany talent.
Ty, ale chem to dajcie temu.
Komu?
Kacprowi, bo Kacper.
Ja mam chomik termosa.
On, on ma legę.
Aha, no ja to chuj.
Komu, żeby ten, że popcorn za pięć złotych?
Ej, ale nie ten, nie akceptujcie lotów, to się trzeba potepać.
No, plus Turka, go Turka. Lepsze loty na Turkę.
Zatruta, kurwa.
A może nas zaatakować po Herosie, one?
Tak.
Tak.
E, może, no.
No ale jak loty będziemy, to nas nie zaatakuje.
No, no ja wiem o tym.
Tak, podwójny. Ale mu zajebał. Ty zawada to jo. I ja to czuję, legenda, panowie, na moim dowództwie, kurwa. To easy. Ło!
O!
Jo!
<laughs> Co ty gadasz?
Nie ma ten, tropa, nie ma... <laughs> Jak...
Dobra, to łapię.
Jak to moje jest?
Nie podniecajcie się, bo i tak moje.
Moje!
No nie!
Dzięki! Dzięki panowie!
Kurwa.
Ja zapomniałem się tepnąć.
Z wrażenia, kurwa, no.
Dobra, to tutaj pozdrówmy chociaż Kinga Sombra, tu na odcinku. <laughs>
Potężny chłopak, zaraz idę po niego topką.
A ucieczkę użyłeś, a ja padłem.
Ja nie wytepałem.
No ucieczkę dwa razy użyłem.
Kurde!
Sorry, że, sorry, że nie mówiłem.
Kurwa.
G G!
Sunlight is not enough. We could burn like a flame through the atmosphere. Yeah. Starlight, it's calling us. Leave the ghosts of our past in the stratosphere. Oh yeah, yeah. It's calling us. It's calling us.
Mordy, drugi miks za nami, także subskrybujcie, łapkujcie, to postaram się ogarnąć więcej materiałów na następne odcinki. Mam nadzieję, że taka seria się przyjmie. Tyle z mojej strony i widzimy się na streamach. Siemano.